Witam serdecznie znowu na moim kanale Team Fighter. Omawiamy błędy, jakie popełniają często zawodnicy czy osoby, które zaczynają po prostu trenować sporty walki. Więc <clears throat> kolejnym błędem, jaki jest poza pośpiechem, w dzisiejszych czasach jest on bardzo promowany. Zobaczcie, jak kiedyś wyglądali zawodnicy. Nawet zobaczcie na Fiodor Emelianenko. Takie znana postać. Ci, którzy interesują się sportami walki. <clears throat> Znana postać. Sam jak pierwszy raz zobaczyłem walkę, to mówię, o kurde, biedny Rosjanin, grubasek, wzięli go, żeby sobie jakiś tam <clears throat> Brazylijczyk nabił rekord. A co on zrobił? No tak wymiatał, że Brazylijczyk w pierwszej rundzie został znokautowany. I teraz jest promowane właśnie, żeby wyglądać. Wszyscy wszystko robią na pokaz. To jest tragedia, to jest wstyd dla sportu. Często odżywki, często nie tylko odżywki, tylko i sterydy, żeby być dużym, żeby być napakowanym, <clears throat> żeby wyglądać. Czy nie wystarczy już, ile mamy sterydów, ile mamy antybiotyków w jedzeniu? To chyba wystarczy. Tak samo jak przychodzę na trening, przychodzą nowi ludzie, czy na przykład idę sobie do jakiegoś klubu fitness, a tam jest pokaz mody. Sprzęt ani ubiór nie wygrywa walki. Tak samo nieważne jak wyglądasz. Niektórzy są szczupli, na przykład mój bardzo dobry kolega, z którym zaczynałem trenować w Fuchs Zabrze, Maurycy Gojko. Niziutki, szczuplutki, a był mistrzem świata, mańkucik. Jak już zasadził obrotowe, to rzadko kiedy kto wstawał. <clears throat> A teraz i media promują właśnie taki styl bycia. No i nie wiem, czemu ludziom w głowach się trochę przewracało. Wszyscy chcą być napakowani, wyżyłowani. Zobaczcie, jak wyglądali kiedyś Lachowie, rycerze czy wikingowie. Wielcy, grubi. Energia właśnie jest w tłuszczu. Energia, którą zużywasz podczas treningu, szczególnie jak robisz wagę, odwadniasz się. Ja na przykład zbijałem do walk o pasy po 8-10 kg, więc to jest głównie odwodnienie i energię zachowujemy w tłuszczu. Więc jeżeli jest ktoś wyżyłowany, tam mało tkanki tłuszczowej, jest to tak promowane i przez śmieszny film, który był na Netflixie, Game Change, który jest moim zdaniem jedną wielką bzdurą.
Bo jak człowiek, zawodnik, szczególnie w sportach walki, wojownik może nie jeść mięsa? Mięso to jest podstawa. Mięso zwierzęce jest zupełnie innym mięsem, <clears throat> białko zwierzęce jest zupełnie innym białkiem niż białko roślinne. Nie można nie jeść mięsa, a szczególnie zawodnik w sportach walki, musisz mieć wytrzymałość, musisz mieć siłę, <clears throat> musisz mieć energię i testosteron. Mięso czerwone pomaga wytwarzać <clears throat> właśnie testosteron. A tam takie jakieś bzdury o wegetarianizmie, nie wiem czemu. To znaczy jestem zwolennikiem teorii spiskowych, więc wiem czemu. Dlatego, żeby ludzie nie mieli silnego charakteru i byli podatni na wpływy, dlatego tak promują wegetarianizm. To jest jedną wielką, totalną bzdurą. Dlatego trzeba jeść mięso. <clears throat> No i właśnie wyżyłowany człowiek, tam nawet 6% tkanki tłuszczowej ma. Dobra, on może mieć siłę, może idealnie wyglądać, ale w sportach walki, gdzie na przykład jest 8, 10, 12 rund, jaka tu będzie energia? Bez sterydów przecież nie oszukujmy się. Bez sterydów czy mocnej suplementacji nie da się. Ja zawsze no, wyglądałem, jak wyglądam, <clears throat> nie byłem bardzo wyżyłowany, szczupły, tłuszczyku byłem, ale ja zawsze jadłem mięso i uwielbiam tłuste mięso, uwielbiam golonko, uwielbiam wołowinkę, więc co dam da wyżyłowanie, zresztą nawet Tyson Fury ostatnio pokazał, czy Usyk pokazał, normalny chłop normalnie wygląda. Tyson Fury, no czego akurat też nie popieram, nawet po walce od razu hamburgera jadł. <clears throat> Nie popieram McDonalda i wszystkich tych fast foodów, ale po prostu jedzcie normalnie. Jedzcie mięso, jedzcie białko zwierzęce. Jeżeli ktoś lubi, bo też takie było promowanie, żeby nie pić mleka. Jeżeli ktoś lubi, pijcie mleko, ale mleko kupcie sobie, są takie <clears throat> na obrzeżach miasta są takie miejsca, gdzie ktoś sobie hoduje krowę. Kupcie sobie takie mleko, bo te mleko, które jest w sklepie UHT, to bardziej bym powiedział, że to jest trucizna. Ale właśnie zawodnika nie robi to, jak wygląda, tylko zawodnika robi to, jak zawodnik walczy, jak robi. A <clears throat> jeżeli Nie rozwiniesz cech motorycznych, szybkości dynamiki, wytrzymałości, gibkości, elastyczności, siły, no to nie może być. A właśnie w dzisiejszych czasach wielu zawodników skupia się tylko na tym, żeby mieć siłę, żeby mieć uderzenie mocne i nad wyglądem, żeby być wyżyłowanym, co jest bzdurą. Więc jeżeli zaczynacie ćwiczyć, jeżeli ćwiczycie, rozwijajcie wszelkie cechy motoryczne równoznacznie i nie patrzcie na to, jak wyglądacie, tylko jak się czujecie. Pozdrawiam, zapraszam do mojego kanału Team Fighter Jarosława Macha, gdzie macie już na kanałach, na wcześniejszych filmach <clears throat> podstawy boksu, podstawy kickboxingu, a teraz właśnie opowiadam o tym, jak zacząć przygodę ze sportem i jak trenować, żeby się rozwijać, a żeby nie robić swojemu zdrowiu krzywdy. Wydałem dwie książki, podstawy boksu, podstawy kickboxingu, a pod koniec roku będzie właśnie wspaniała książka, którą będziecie mogli już kupić i w Empiku, i w dużych księgarniach. Przygotowanie motoryczne, przygotowanie mentalne w sportach walki, opisane nie tylko na badaniach. Napisałem tą książkę tak, że jakieś tam badania, <clears throat> kierowałem się badaniami, ale pod tymi badaniami, które były na przykład, co jest za, co jest przeciw, wszystko opisałem na własnych doświadczeniach, że badania to i to mówią, a co ja robiłem i jaki to efekt przyniosło, widzicie tutaj 5 pasów zawodowego mistrza, mistrz międzynarodowy, mistrz Polski, mistrz Europy, mistrz interkontynentalny i dwukrotny mistrz świata, więc chyba wiem, o czym mówię. Zawodników też mam wyszkolonych, mistrzów Polski, mistrzów Europy, wicemistrza świata w kickboxingu, więc mam jakieś pojęcie. Jeżeli będę już znał termin wydania książki Droga na szczyt w sportach walki, to poinformuję Was, w której księgarni pierwsza będzie. Pozdrawiam i zapraszam do trenowania sportów walki.